Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na w w w kropka matzadanie kropka p l. Zapraszam.
Zadanie jedenaste. Na przyjęciu spotkało się dwanaście osób. Ile nastąpiło powitań, jeśli każda osoba przywitała się z każdą inną osobą? No dobrze. Wiemy, że na przyjęciu spotkało się dwanaście osób, zatem pierwsza osoba przywitała się jedenaście razy. I tak każda kolejna osoba, zatem wszystkich możliwych powitań było dwanaście, ponieważ mamy dwanaście osób. Każda z nich przywitała się z jedenastoma pozostałymi, czyli razy jedenaście daje nam sto trzydzieści dwa możliwe powitania. Musimy jednak pamiętać o tym, że pierwsza osoba przywitała się z drugą, tak jak druga z pierwszą, zatem jest to policzone podwójnie. Podobnie pierwsza osoba z trzecią, jak i trzecia z pierwszą i tak dalej. Zatem wszystkich powitań było tak naprawdę połowę mniej. Zatem sto trzydzieści dwa podzielić na dwa daje nam sześćdziesiąt sześć powitań.
Jeśli pomogłem, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.